Witajcie, kochani!
Siema!
Siema!
Witajcie!
Wszyscy się witają z wami. Widzicie, radośni chłopcy z tyłu siedzą, tak?
Tak!
Ta!
Pokaż się, Max, trochę. Jedziecie do roboty.
No.
<laughs> Tato was zagonił.
I później na pierogi.
A później na pierogi do babci, tak, to najważniejsze.
I maka będziemy musieli spróbować.
Maka Brzeskiego, <laughs> którego widzieliśmy w poprzednim odcinku.
Tak.
Jedziemy do Opola, jak to było w poprzednim odcinku, ale był za długi, stwierdziliśmy, że będzie nowy. Więc rozpoczynamy, kochani, i widzimy się już na miejscu. A co, jak wszystko oczywiście powiemy.
O!
Coś się dzieje. Oho, ho. Wojsko. Regulacja ruchu. Mhm. Już dojeżdżamy do Opola. Przestało padać fajnie.
Trochę aut.
Zmieścimy się? <laughs> Chyba ja nie wejdę. Mama zostaje.
Nie mogę iść na piecu.
Tak?
Tak.
Dobra. Jesteśmy. Jest to mieszkanie do remontu, także nie przestraszcie się. Także, proszę Państwa, tak to wygląda. Zdewastowane mieszkanie. I z tego otóż mieszkania musimy zrobić coś pięknego. Cudo. Trzypokojowe. Hmm. Osobno łazienka, osobno ubikacja. A jeszcze prądu nie ma. Piotrek tam podłącza. Mhm. Spore mieszkanie. Opolu. I łazienka. Łazienkę pokazałam. Toaleta. I tak, proszę Państwa, wylądowaliśmy w samochodzie, bo jedziemy do spółdzielni, ponieważ nie ma wody. Mamy problem. A to kto to?
<laughs> Nie wiem.
Machałeś? Pan się cieszył, że chyba się zatrzymałeś na pasach.
Tak.
Tak, także nie mamy wody, tam w ogóle jakaś komedia jest, wykręcone są zawory. No zobaczymy, co załatwimy w spółdzielni. Czy w ogóle dzisiaj zaczniemy działać. Hm.
Dzień dobry.
Ja chciałem zgłosić, bo mamy usterkę w mieszkaniu.
Ktoś z technicznego będzie pokazał, dobrze?
Dobrze, to będzie dzisiaj zrobione?
Zmiana planów, nie ma wody. Tak, Piotr, powiedz ty może, co się wydarzyło?
Tak, tak. Nie ma wody, bo liczniki ciekną. Ktoś zmieniał liczniki i na łączach ciekną liczniki, nie sprawdził.
Mhm.
Z zaworów są klamki też pozabierane, także wszystkich zaworów nie da się odkręcić.
Pokazywałam przed chwilą fotkę. Tak.
No i pojechaliśmy zgłosić do spółdzielni. No i pani wzięła ode mnie namiary, wszystko, numer telefonu i rozmawiamy i nagle do mnie dzwoni numer, y, dzwoni telefon, ja odchodzę sobie na bok i pytam, halo, słucham mnie, a pani, kobieta mówi, Mariusz, Marek, czy to Mariusz, to, to, to ty, to ty, nie?
<laughs> To było dobre.
Ja mówię, to pomyłka, nie? Pomyłka? Marek, co ty, ten coś tam, nie? Ja mówię, no pomyłka, nie? I za chwilę się obracam, nie? Pani się skapnęła, że do mnie zadzwoniła zamiast do wodociągów, to do mnie.
Tak. Mówi, numer miałam napisany i wykręciła numer do Piotrka.
No w każdym razie
Tak, i jeszcze chciałam powiedzieć, że czynsz poszedł w górę dwieście, znaczy sto procent. Także płacimy bardzo, bardzo dużo.
sto procent sporo.
Głównie fundusz remontowy, dźwig i chyba nieczystości, jak dobrze pamiętam. Także masakra. Ogromny czynsz. Więc wszystko, wszystko drożeje. Tak, no i nie wiadomo, kiedy przyjdą naprawiać te, te, te zawory. Yy, ma być albo dzisiaj przyjdą, albo dopiero jutro, więc stoimy w tym momencie, no bo wiecie, bez wody ani rusz. Także chyba przyjedziemy tutaj jutro. No nic, pojedziemy do Obi.
Zobaczymy, zobaczymy co będzie, bo ja nawet nie wiem, co jest dostępne w Obim, także chcę się zorientować. A jeszcze wracając, zobaczcie jak to jest, że le leci wam woda z wodomierza, nie możecie w domu korzystać i nie przyjdą naprawić, tylko dopiero możecie spodziewać się za dwa dni wody.
No.
Jak za komuny normalnie.
Tak.
Niesamowite. Także
No. Jeżeli byśmy tu mieszkali, no to mielibyśmy problem.
no to by była zadyma.
Mhm.
To by nie odpuścił.
Tak. Bo by musieli dzisiaj zrobić, a że mają taki komfort, że wiedzą, że my tutaj nie mieszkamy, to pewnie przyjdą dopiero jutro, bo oczywiście są ważniejsze sprawy.
Tak. Nie, ja bym pozrywał plomby i sam bym to ogarnął. Ja bym to raz dwa zrobił.
Tak, dobrze, także jedziemy do Obi, zobaczymy, co tam załatwimy. No nic, no plany się zmieniły, ale miejmy nadzieję, że, że jutro będzie ta woda i jutro działamy. A jeszcze jutro po południu urodziny Maxa, także ojejku, dużo, dużo, dużo rzeczy.
Pełną parą.
Idę z tobą.
Chodź ze mną.
No, co tam będziesz kupować?
Tak, poszukamy najpierw siłowników. Potrzebujemy większe siłowniki, bo mamy za małe siłowniki. To za dwa pięćdziesiąt masz.
Max potrzebuje kłódkę na siłownię. No to masz za dziesięć złotych, nawet za siedem jest. <laughs> Taka mini.
Ja nie wiem, jaką ty dużą potrzebujesz.
Max się zapisał na siłownię. Kupuje kluczyk. <laughs> <laughs> Dobra, kupuję kłódkę. <laughs> Kluczyk. Kluczyki też. A Piotrek robi tutaj jakieś budowlane zakupy.
sto dwadzieścia newtonometrów, osiemdziesiąt. My mamy osiemdziesiąt.
Aha, do tej szafy na górze. Przyznam szczerze, że mi się nudzi trochę, no ale cóż. Trzeba towarzyszyć.
Patrz, myślę, że patrzysz ten przez śruba.
Sprawdzają siłowniki do szafy górnej.
Za mało. A to jest osiemdziesiąt. Takie mamy zamówienie.
Kurczę, jestem trochę zawiedziona, szczerze powiem, bo myślałam, że dzisiaj zaczniemy działać, że wam pokażemy więcej, a w sumie pokazaliśmy wam tylko chwilkę.
Za mało. Za mało?
Ale jutro na pewno będzie już dużo, dużo więcej. Piotrek tutaj kmini, jak zrobić ramkę do lustra. <laughs> Także, no ciekawie wygląda.
To jest fajne.
Z wzorkiem.
Ale to byśmy mogli wziąć więcej, to byśmy na telewizor od razu zrobili. Że telewizor też by był w takiej ramie.
Mhm. Uuu, grubo.
Że koło telewizora byśmy taką ramę zrobili, że tak by było ciekawie.
Mhm. Zawsze można dokupić, to wiesz, nie ma problemu.
Tylko że wzorek ten by pasował.
Często w Opolu będziemy.
Czekaj, jeszcze zobaczymy, jak weźmy się, co jeszcze mamy.
Tak, tak, rozejdźmy się.
Ale to już, tak, to już się nie podoba.
Rozchodzimy się, chłopcy. <laughs> Rozejdźmy się.
<laughs>
Całe szczęście nie tylko ja mam przejęzyczenia. <laughs> Rozejdźmy się, rozchodzimy się. Uwaga, <laughs> trzeba się rozejść.
No, Aleksander już jakiś plan ma. Witajcie, witajcie, zapraszamy Was na nowy odcinek, jak zwiedzaliśmy Obi.
<laughs> Tak.
Także bądźcie z nami, lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze.
Wyobraźcie sobie, że majster zwołał naradę rodzinną. Tak, które listwy mamy kupić? A w międzyczasie kupiliśmy o takie przełączniki srebrne do pokoju. I co tam, majster?
No, te mi się podobają. Idziemy na naradę.
Narada musi być.
Tak.
Tak, które nam listwy się podobają.
Zmienił się całkowity plan.
A plan się zmienił.
Tak.
O, to my trochę zabawiliśmy na tamtych rzeczach.
Bo pierwszy, pierwszy plan był na te małe listwy, prawda?
Tak.
Taka mała, ale poszliśmy z Maxem, zobaczyliśmy na inne lustra, przybliżyliśmy się, to modnie jest teraz na prosty styl.
Mhm.
Bez niczego. Ale Max mówi, słuchaj, jeżeli jest takie duże lustro, to nie może być taka mała listwa. I stwierdziliśmy, że bierzemy... Max, które to był?
Wiesz co, ja myślałam na początku, że te...
Takie. Takie bierzemy.
<laughs> Tylko mnie cena zwaliła z nóg.
No ale tu potrzebujemy trzy, sto dwadzieścia złotych.
Także decyzja zapadła. Po naradzie rodzinnej jesteśmy. Wybieramy te otóż listwy szerokie.
Trzeba wybrać najładniejsze.
Cena czterdzieści złotych. Piotrek wybiera takie, żeby nie miały skazy. Na pewno pokażemy efekt, jak to będzie wszystko wyglądać. Lustro już kupione oczywiście, ogromne. Pokażemy co nieco, prawda? Jak montujesz.
Tak. Dużo pracy będzie, ale efekt będzie piorunujący.
<laughs> Mówi, że dużo pracy będzie. Efekt będzie piorunujący. Okaże się, okaże, skarbusiu.
Janusz da radę.
<laughs> Dobrze, wracamy. I takie śniadanko zjemy drugie przed pierogami. <laughs> Zjedliśmy kapuśniak i jedziemy do mojej mamy na pierogi. Nie zwracajcie uwagi, że tak krzyczy na samochód. Tak, na ruskie. <laughs> Nie zwracajcie uwagi, że tak krzyczy, bo nuka pasów po prostu nie zapięła. Tak to Alex mówi. I tylko dlatego tak się drze. Widzisz nuka? Ona poszła spać już.
Już śpi.
Się położyła.
Za głośno jej.
Mhm.
Pękła mu jak zakładał, bo tam nie ma dojścia, ciężko dojść tam jest.
Tak, tak. Chciałem pokazać, jak ogarnąłem drzwiczki z, z Maxem, tak?
Z Maxem?
Zainstalowałem dwa siłowniki.
Proszę, Max się cieszy.
Tak, pomachaj.
Aleksandruś coś tu ogarnia?
Siema. Aleksander to jest na, nadzorca budowy, już żeśmy ustalili.
No tak.
Także za, zainstalowałem dwa siłowniki o mocy, każdy o mocy sto dwadzieścia niutonometrów i w końcu zaczęło działać. Tak się zamyka i patrzcie, otwieramy, cak i działa.
Elegancko.
Także
Jeszcze może pod kątem pokażę, coś tu wymyślił. Oczywiście tutaj nie patrzcie, że pudełka, to wszystko będzie schowane w szafach. To jest tymczasowo tylko.
o, i działa.
O, i tak to wygląda. Bardzo fajnie. Cieszę się bardzo. Pięknie.
Super. A tu już naszykowana następny projekt. Także lustro, bierzemy się teraz za lustro, będziemy działać. Lustro musi być.